Dobra, mam jeszcze 22 giga. Ale na szczęście z tego co zauważyłem, filmiki z Minecrafta właśnie mniej ważą niż na przykład z Assassin's Creed'a. Więc jest spoko.
Ej, cofaj, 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 cofaj.
Wow, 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 wow. Zła wieża, zła.
No, ładnie to wygląda. Tylko trzeba teraz... Potrzebuję tego. 15 tysięcy.
O. Ej! LOL?
Co?
LOL? Chodź tutaj.
Ej, daj już normalny dzień. Znaczy dzień daj.
LOL.
Co?
Zatrzymała się lawa. O, już spływa.
No nie idzie.
I jak my będziemy do domu wchodzić?
Jeszcze te drzwi się nie podpalą.
<laughs>
No, tak po cheatersku.
O.
<laughs> A dom będzie na zewnątrz. To jest tylko taka nora.
O. Spiżarnia taka. Może Harry Potter?
Taki schowek na łopaty. Tak!
Obejrzałem go całego! Tak! Mam jeszcze pomysł. Żeby uniknąć poparzenia od lawy.
Moja mama jest rastamanem. Pali fireball, jeśli trąba.
Pali faję trąbą i <laughs> jeździ trawa.
<laughs> Wow, duże to. Daj to mniejsze o jeden.
No możesz zmniejszyć.
W ogóle to wypływa, zauważyłeś? Ej, lawa przez ciebie wypływa. Co to tu biega?
Gdzie wypływa? Nic nie wypływa.
No nie.
Bo zniszczyłeś. <laughs>
A! Zaklej to.
Ale co ja, Clayman jestem?
Mhm.
Oho.
Zaklej to klejem. Lol, tutaj jeszcze tego... Uff. Dobra. Powstrzymałem atak lawy.
Pali faję trąbą i jeździ...
I...
Ej.
Uuu.
Ale pułapka będzie. Jak będzie ktoś wchodził, to będzie się właśnie to włączał. Daj mi trochę kobla. Hej. Daj mi trochę kobla. Daj mi trochę kobla. Więcej niż ten.
To zejdź se na dół, ja nie mam dużo.
No, co mnie to obchodzi?
O. Zła wieża zła. Zła wieża złego zła... Zła. The Dark Tower of Dark Darkness of Dark. O. Albo The Bad Tower of Bad Badness of Bad. O. A nie, to jest chyba od JJ'a to było. Chyba.
O.
Albo to będzie Satan Tower of Sat Satan.
<laughs> Satan Tower of Satan.
Brzydko. To by się przydał daszek.
No może być taka wieża. Jeszcze zobaczę, jak to z góry wygląda. Pali fajer trąbą i jeździ autem.
Jeździ tra...
Rzucam w ciebie piaskiem.
Ała.
Bardziej ziemią niż piaskiem, ale co tam.
Ja muszę się napić, bo trąba mnie swędzi. No. Dobra. Ej, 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 co ty robisz?
O, o.
Nie!
O, o!
<laughs>
<laughs> O nie! Nie!
Jezu!
O, o! Ratuj tam!
Jest dobrze, nie mam kobla.
O, MFG, o lol, to się zaraz wyleje całe.
Jezu! Nie, nie wylejesz się tutaj.
O nie.
O kurde.
Ja zebrałem wszystkie, one dalej lecą.
Ej!
O kurde, patrz na wyjście.
<laughs> Nie mogę!
<laughs> Nie, to jest brzydkie.
O Jezu, tutaj też. A tu?
<laughs> Ej, czekaj.
Tu też! Jezu! Jestem uwięziony!
O. Ej, ja! <laughs> Ja tędy?
<laughs>
Ej! <laughs> Nie wypychaj mnie!
Nie da się.
Au, dobra, na dół! Ej!
Jezu, nie!
Patrz to z góry! <laughs>
O Jezu, jak ja wrócę do domu.
Ej, dobra, czekaj, ja ci rzucę kobla, a ty zamurujesz.
O, ale ja jestem pod ziemią. O, nie, dobra.
Nie, ty jesteś na ziemi. Tam ci rzuciłem kobla.
Jak to wygląda? Dobra.
Zarąbiście. Ej, mógłbyś tam postawić chociaż jeden taki klocek tego?
Ej, czekaj, nie chcę mi wziąć kobla. Muszę... Ojej, zginąłem.
Ha, ba, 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 ba.
O, są moje rzeczy. O Boże.
Ej, rzuć mi trochę kobla.
Jak to wygląda?
OMG. Dobra, rzuć mi trochę kobla, jestem za tobą.
Rzuca ci?
Dobra. Rzuca, rzuca, rzuca.
Bo laga mam.
Wow. Wow, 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 wow.
O kurde, tam nie doskoczę. Szybko, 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 bo się rozleje znowu. O, dobra.
Wow. Wow.
Ło, strasznego laga mam, czekaj. The Lag Tower of Laggy Lag. O, to będzie wieża laga. Bo tutaj ciągle laguje. A to ciągle, teraz mi akurat zaczęło lagować. To Peter ściąga jakieś pornole na pewno.
Ej, rzuć mi też kilofa. Kilofa mi rzuć. No, rzuć mi kilo. O, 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 kurde. O, dobra. O, fuck.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, fuck, fuck. Fuck.
No, to żeś, kurde, zrobił.
Fuck, fuck. Fuck.
<laughs> Ty głupi jesteś.
Czekajcie, muszę na chwilkę przerwać nagrywanie.
Człowieku, co ty?
I ogarniemy to, bo mi FPS-y spadają i nie da się. <laughs> Sekunda.
Okej, skończyliśmy już ten problem z wieżą. <laughs> No, wieżę już mamy skończoną, ładna, piękna. Piękna. Mi się podoba przynajmniej, nie wiem jak tobie.
Ui.
Właśnie, muszę przetopić sanda. I patrz, i zamiast tego kobla, co jest między tą lawą, to ja tam chcę dać ten... Jak to się...
Już nic tam nie dawaj.
Glas chcę tam dać.
Szkło.
Glas, glas, glas. Aha, patrz co mam. Diamentowy kilof. A skoro się tutaj wziął, oj. <laughs>
<laughs> Ja jego idę spalić.
No ja też go idę spalić, bo musiałem uratować jakąś sytuację. <laughs> Mi się by spaliło wszystko.
Dobra, to ty mnie pchaj. <laughs>
Co ja jeszcze stworzyłem? Kobla stworzyłem, dobra.
O, uważaj. A stąd będzie droga i nasz domek będzie nad wodą.
Oj.
O.
O. Czekaj jeszcze. No idę po pochodnie.
Ej, tam creeper biega, widzisz go?
Gdzie? Aha.
Tam. Czekaj, patrz to. Ho, bo, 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 bo.
Aha. <laughs>
Nie wybuchaj!
Znowu jest problem z lawą?
Nie.
O, fiu. Ja słyszę pająka. I się nas czai. No, tylko muszę schować te wszystkie rzeczy. Aha, on tu jest.
Ja bym już skończył to na dzisiaj.
No, ja też bym skończył. Mam 2 godziny nagrywania. Wow, 2 godziny. No i tak, w tym odcinku no, zrobiliśmy bardzo ładną wieżę. Mi się podoba. Bardzo fajna. Fajna. Mi się podoba. I tutaj mamy fajny ogródek. Tylko potem zrobimy, żeby było takie autozbieranie automatyczne. Jeszcze tutaj zrobiliśmy basen. Ale trzeba jeszcze dać trochę pochodni tutaj. No, tu ten ogromny plac tutaj mamy.
Moje... Ten łóżko Drakuli. Łoże Drakuli. Tutaj odkryliśmy cave'a, ale jeszcze tam nie byliśmy, to następny raz. No i tam zbudowaliśmy zejście do podziemia, gdzie mieści się nasza kopalnia taka pierwsza. No i to
Bo, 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 bo.
by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiaj.
O, ha, ha, ha.
Jeszcze się pobijemy. Arena. Właśnie arenę trzeba zrobić. Ła. Remis czy...
Zabiłem cię. Jest, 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 jest.
Ale ja cię zabiłem?
Nie.
Ile mi brakowało?
Dwa serduszka.
O, szybciej mnie biłeś. Dobra, to dziękujemy za oglądanie za dzisiaj. Do zobaczenia następnym razem.
Dobra.
Cześć, papa. <laughs>
No, cześć.